Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Syn Beaty Tadli trafił do szpitala. Co się dzieje? Beata Tadla, 42 L. Dzień matki spędziła. W szpitalu, gdzie trafi jej syn. Jeden z tabloidów donosi, kreska E Janek w szpitalnym kreska ku musi zostać jeszcze co najmniej kilka dni. Co mu dolega? Po rozstaniu z Jarosławem Kretem Beata Tadla mogła liczy na wsparcie bliskich. By przy niej przede wszystkim jej syn, który bardzo kocha mam i chce dla niej jak najlepiej. Jan Kietlicki, owoc miłości dziennikarki i Radosława Kietlickiego, nie ukrywa kreska E u boku mamy widziałby kogo innego ni kreska pogodynka. Nie będę opowiada publicznie o kreska życiu mojej rodziny, ale wiem, kreska E mama potrzebuje i zasługuje na kogo innego. Nie ma co doszukiwać się tu skandali, rozstali się tak, jak miliony innych paragraf. Tak mokreska M jaboby. Wiele rzeczy wróci bo do normy, a zarazem zupełnie zwariowa bo w domu teraz gocici kreska K praca. Mama po pracy i treningach w Tańcu z gwiazdami wraca wykotczona, ma na czym się skupia. Reszta si poukłada, opowiada w Super Expressie. Pomaga mamie, lecz teraz to on potrzebuje jej pomocy. Jak czytamy w fakcie, CH Bopak trafił do szpitala z urazem KR go z bupa. To tam, przy jego bukreskaku, dziet matki spędziła Beata Tadla. Jej syn musi lekreska E jeszcze co najmniej kilka dni.
Na razie dostaje mocne leki i czeka na badania, po których lekarze podejmą dalsze decyzje, donosi tabloid.